Cześć, witajcie, Czarek Kolasa, kanał Lucky Punch oraz Przegląd Sportowy. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Krótkie, krótka informacja, oficjalnie już została ogłoszona walka Łukasza Różańskiego z Lawrence'em Okoliem, dwudziestego czwartego maja, Rzeszów, Hala Podpromie, telewizja Polska T V P, podobnie jak przed walką, czy wa-, podobnie jak na walce Różańskiego z Alenem Babiciem w kwietniu poprzedniego roku, tak i teraz będzie walka w T V P, czyli nie w pay-per-view. Wielka walka przed, przed Łukaszem, wielkie wyzwanie i też e, chyba największe wyzwanie w jego e, karierze, przebijające Alena Babicia. Były też potencjalne szanse na walkę, nie wiem, chociażby z Ryadem Merrym, z Kevinem Lereną czy z Badou Jackiem. Jak widać, e, Łukasz dostanie chyba najważniejszą, taką największą, największego rywala i chyba najtrudniejszego z możliwych. E, ta walka, o, o tej walce już mówiło się od kilku tygodni, raczej Andrzej Wasilewski czy, czy grupa Knockout Promotion nie za bardzo chciała o tym mówić, natomiast już teraz oficjalnie zostało to ogłoszone. Podobnie jak, jak przed ubiegłorocznym pojedynkiem z Alenem Babiciem, gala będzie również pokazywana w Wielkiej Brytanii w, w telewizji Sky Sports, współpraca z grupą Boxxer, więc no, w maju będziemy mieć duży, duży pojedynek i pewnie ponownie nie, nie tylko brytyjskie media, ale też kilku brytyjskich pięściarzy przyjedzie do, do Rzeszowa, żeby stoczyć pojedynki. No i zobaczymy, jaka to będzie karta. Natomiast no, tutaj oczywiście dostajemy walkę wieczoru naj, na najwyższym poziomie, jeśli chodzi o kategorię Bridger. No tak jak wspominam, to jest chyba najtrudniejszy rywal, ogromne wyzwanie. Łukasz na pewno nie będzie faworytem. Zdecydowanym faworytem będzie Lawrence Okolie, który ma świetne warunki fizyczne. Wchodzi oczywiście do kategorii Łukasza, natomiast no, jeśli mówiliśmy, przebąkiwaliśmy o tym, że Lawrence Okolie może w pewnym momencie, nawet mimo porażki z Billamem Smithem, po prostu przejść do wagi ciężkiej, to taka kategoria pomostowa sto jeden sześćset dla niego będzie też świetna, ale Łukasza nigdy nie wolno lekceważyć, bo Łukasz zawsze jest w stanie sprawić sensację. Nie każdy wierzy w jego zwycięstwo z Alenem Babiciem, a, a jednak Chorwata pokonał i to w, w ekspresowo, czym zadziwił nie tylko polskich dziennikarzy, ale też brytyjskich, którzy zdziwieni pod ringiem oglądali to, co się wydarzyło w Jasionce. Teraz będzie może podobnie, musimy czekać na, na więcej informacji, na, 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 na rozwinięcie karty walk. Coraz więcej słyszymy również o, o gali we Wrocławiu. Walka wieczoru oczywiście Mateusz Masternak. Kolejni rywale już, kolejni zawodnicy już zostają zakontraktowani na, te, na tę galę. Rafał Wołczecki kontra Przemek Zyśk. Pewnie jeszcze kilka niespodzianek się dowiemy o tym, o tych, o tych niespodziankach. Szkoda, że nie będzie walki Czerklewicz-Bednarek, bo wydaje mi się, że ten pojedynek byłby na pewno ciekawy. Już wiemy o tym, że, że przecież pamiętamy o tym, że tego pojedynku, ten pojedynek miał do, do niego, do tego pojedynku miało dojść w Mrągowie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, natomiast ostatecznie To nie, nie, do tego starcia nie doszło. No Kamil nie, nie chciał tego pojedynku, ma inny plan na siebie. Trochę szkoda, bo wydaje mi się, że rzeczywiście e, zarówno Janek Czerklewicz, którego też bardzo lubię, no nie jest takim rywalem, który, nie wiem, byłby z totalnego topu, więc nie wiem, czy, czy, czy Kamil Bednarek po prostu nie, nie lepiej byłoby właśnie z Jankiem na początku zawalczyć, a potem ewentualnie e, wziąć jakieś jeszcze większe wyzwanie, na przykład za granicą w przypadku e, zwycięstwa. No teraz, e, tak jak wspominam, Lawrence Okolie, Łukasz Różański, dwudziestego czwartego maja, Hala Podpromie, Rzeszów, Telewizja Polska. Fajna walka i fajnie, że w polskim boksie są kolejne takie pojedynki, bo po prostu polski boks tych pojedynków potrzebuje. Jestem w Legnicy, za kilka godzin będą materiały z oficjalnego ważenia z gali M B Boxing Night osiemnaście, jutro gala Mateusza Borka. Dziś ważenie, spodziewajcie się fajnych materiałów, bo, bo też karta jest dosyć krótka, sześć zestawień, natomiast naprawdę bardzo ciekawa. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć.